Cześć, ze względu na falę pytań pod ostatnimi filmami, czym parzę kawę, zdecydowałam się przyjść do Was z filmem i pokazać Wam, czym i jak robię swoją kawę. Zaprezentuję Wam sprzęt, czyli aeropress do kawy, taka wielka strzykawa do kawy. Koszt urządzenia jest relatywnie mniejszy niż koszt całego ekspresu, dlatego jeżeli uwielbiacie kawę tak jak ja, zapraszam Was do filmu. Jeżeli chodzi o sam Aeropress, przychodzi on naprawdę w bardzo fajnym opakowaniu i mam dla Was kod zniżkowy właśnie na takie sprzęty, więc jeżeli będziecie zainteresowani, to doczekajcie do końca filmu, to się wszystkiego dowiecie, jeżeli chcecie takie coś kupić sobie albo komuś z bliskich na prezent. A myślę, że takie opakowanie i taki sprzęt każdego kawosza zaciekawi i na pewno zadowoli. W skład urządzenia wchodzi tłok oraz samo urządzenie, w którym parzymy kawę. Znajduje się też taki lejek, przez który możemy wsypywać kawę. Powiem szczerze, ja tego nie używam. Znajduje się również miarka do kawy, taki specjalny przyrząd do mieszania, ale oczywiście możecie to zastąpić też zwykłą łyżką, jeżeli gdzieś Wam się to zapodzieje, oraz 365 filtrów papierowych. Jeżeli nie chcecie korzystać z filtrów papierowych, na stronie internetowej możecie znaleźć również metalowe filtry wielokrotnego użytku. Ponieważ posiadałam już Aeropress, a firma Coffeedesk zauważyła moją wielką miłość do kawy, zdecydowali się obdarować mnie młynkiem, który pasuje idealnie do tego Aeropressu. I właśnie taki zestaw od nich otrzymałam. Jest to młynek, który możecie używać oczywiście osobno, jeżeli nie macie Aeropressu i wtedy kawa mieli Wam się do takiego tutaj pojemniczka, bądź za chwilę pokażę Wam, jak to pasuje po prostu bezpośrednio do Aeropressu. Możecie zmielić tą kawę. Młynek posiada też etui, dzięki czemu możecie je wszędzie przetransportować. Jeżeli chodzi o sposób parzenia kawy w Aeropressie, jest to Wasza decyzja i tym, jak zdecydujecie się parzyć, możecie wydobywać różne smaki z Waszej kawy. Jedna ze szkół jest taka, że najpierw zakładacie na dół filtr i zalewacie wodą, mieszacie i dopiero wkładacie tłok, ale do mnie ta metoda nie do końca dociera, ponieważ wtedy część kawy takiej jeszcze średnio zaparzonej wypływa nam dołem po prostu przez sitko i jakby nie za bardzo pasuje mi ta metoda, więc pokażę Wam po prostu, jak ja parzę tą kawę. Pierwszą czynnością jest umieszczenie filtra po prostu na sitku, które mamy. Jeżeli chcecie otrzymać delikatniejszą kawę, po prostu użyjcie dwóch takich filtrów i filtr przelejemy teraz ciepłą wodą, tak żeby nasza kawa potem nie pachniała takim papierowym posmakiem. Teraz przechodzimy do najfajniejszej czynności, czyli mielenia kawy i robienia już całej kawy. Jeżeli chodzi o wodę, to ja sobie nastawiłam ją w czajniku na temperaturę 80 stopni. Po prostu chodzi o to, żeby woda miała między 70 a 84 stopnie, tak mniej więcej jest zalecane.
I najpierw montujemy sam, może najpierw sobie kawę odstawię i najpierw zamontujemy sam aeropress. Tak jak mówiłam Wam, możecie oczywiście zrobić to w ten sposób, że przykręcicie teraz na dno filtr, nasypiecie tutaj zmielonej kawy, zalejecie wodą i zaraz pokażę Wam, bo następne czynności będą takie same i będziecie jakby parzyć ją w tą stronę, ale od razu Was uprzedzam, że tędy będzie się wydobywać trochę takiej jeszcze świeżo niezaparzonej kawy. Oczywiście jak kto lubi, bo na pewno są zwolennicy i takiej metody. Ja będę ją robić jakby w odwrotny sposób, czyli to urządzenie nadziewam sobie na tłok. Na górę nakładamy młynek, mam nadzieję, że ta konstrukcja zmieści się w oku mojej kamery, no jakimś cudem się mieści. I wsypujemy jedną miarkę, około 18 gram takiej. Ja akurat będę używać ziarnistej, jak macie mieloną od razu kawę, no to oczywiście mielonej kawy, ale my sobie będziemy mielić ją bezpośrednio tutaj do aeropressu. Kawę mamy już zmieloną, ja teraz będę zalewać około 100 ml wody. Teraz zamieszczoną taką szpatułką, mieszadełkiem po prostu delikatnie mieszam tą kawę i odstawiam na około 30 sekund. Jeżeli macie ochotę na takie zwykłe, klasyczne, małe, czarne, mocne espresso, zostawcie po prostu tą kawę na około 2 minuty. Ja natomiast doleję jeszcze 100 ml wody, no i zostawię właśnie na 2 minuty do całkowitego zaparzenia. Dobra, kawa jest już zaparzona, więc na górę nakładamy nasz filtr. Jeżeli używacie takiego metalowego, to najpierw nałóżcie filtr, a potem przykręćcie po prostu wieczko. Zakręcamy. Są szkoły, które teraz naciskają specjalnie tłok, tak żeby po prostu pozbyć się tego powietrza, które znajduje się teraz między sitkiem a ostatnim jakby poziomem zaparzenia kawy, ale ja wiem, że po to parzę tą kawę, żeby się rano obudzić, więc na pewno rozlałabym to wszystko po tym blacie, dlatego po prostu ja tego nie robię i to powietrze ucieknie potem w tym tłoku. Wywracamy po prostu aeropress i bardzo powoli, nigdzie się nie śpiesząc, powolutku po prostu wtłaczamy naszą kawę. Do tego nie trzeba jakiejś wielkiej siły i pamiętajcie, że też nie warto się śpieszyć.
No i jak widzicie, nasza kawa jest już przepięknie zaparzona w całym moim domu. Pachnie kawą. Jeżeli lubicie, dodajcie mleko. Jeżeli macie ochotę na zwykłą czarną kawę, to po prostu wypijcie ją od razu gotową. Ja biorę swoją po prostu na wynos i idę teraz na spacer. A taki mały bajer dla kobiet, powiem Wam szczerze, że ja nie lubię niczego marnować. I po prostu kawę, która zostaje nam tutaj na filtrze, możecie sobie odsypać, wysuszyć i użyć po prostu do peelingu kawowego. Dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że film się Wam spodobał. Jeżeli chcielibyście kupić takie urządzenie albo cokolwiek do kawy, same kawy, to zapraszam Was na stronę Coffeedesk i na hasło patitv macie 20% zniżki aż do 31 maja, także wiele świąt przed Wami, jakiś dzień babci, dzień dziadka, dzień matki, walentynki, także sporo okazji się na pewno znajdzie, żeby może komuś bliskiemu albo po prostu sobie zakupić taki sprzęt. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia już niebawem.